Cześć, robię dzisiaj test podkładu Manhattan. Trochę jest mi za jasny i trochę jestem blada, muszę się koniecznie podkolorować. Pomyślałam, że zrobię jakiś iście wiosenny makijaż, więc wybrałam takie kolory tutaj, fiolety i zielenie. Te wszystkie kolory, które mam na dłoni, są z MACa, to są kolory, których nie używałam, między innymi ta kredka. Kredka była z serii limitowanej, nie wiem, czy jest też dostępna w normalnej, nazywa się Chlorofil. Nazywa się Chlorofil. Była z kolekcji Toledo i to jest ta seria Pearl Glide Intense Eyeliner, czyli bardzo takie żelowe kredki. Mam też 4 pigmenty, które planuję użyć. Na dłoni tutaj nie mam, ale to jest Vanilla, Old Gold, Violet i Kitschmas. Kitschmas. Taki. Tak mnie dzisiaj naszło na takie kolory. Ostatnio myślałam sobie, że dawno takich właśnie kolorów nie używałam. I mam też jeszcze taki cień Extra Dimension Triple Impact. To jest jasny taki cień duochrome, czyli bardzo jasny, rozbielony różyk, a jako bazę użyję chyba tego cienia, to jest Bare Study, czyli po prostu perłowy, taki brzoskwiniowy cień. Nie mam kompletnie pojęcia, co będę robić, więc ja się wyłączę, będę się bawić makijażem, daj Bóg, żeby wyszło i żebym <laughs> mogła to opublikować. No i to tyle na razie. Miłego oglądania. Makijaż zaczynam od korektora pod oczy i to jest korektor z firmy Vollare, który był w zbiorowym teście firmy Vollare na moim kanale, kosmetyków Vollare, było ich tam chyba z 4. Rozprowadzam go za pomocą pędzla syntetycznego T13, który jest dostępny już z powrotem w sklepie, więc możecie zajrzeć, jeżeli na niego polowałyście od dawna. Następnie nakładam na całą buzię puder za pomocą pędzla kabuki i to jest puder ten Rimmel Stay Matte transparentny. On, jak widzicie, tutaj minimalny taki jakby kolor zostawia, albo to nie jest transparentny, wiecie co? Ja na dole Wam napiszę, który to był, bo ja mam dwa i to będzie ten drugi. A nie pamiętam nazwy, ale to na dole będzie w opisie. Pod oczy nakładać będę za to puder, taki korektor z Bare Minerals w kolorze Well Rested i go nakładam za pomocą pędzla T9. Tak mniej więcej jak powinno się nakładać minerały, czyli takimi ruchami trochę wcierającymi, żeby uzyskać dość dobrą pigmentację i rozświetlenie pod oczami. Następnie będę podkreślać brwi. Tak, i do tego używam końcówki mojej ulubionej kredki L'Oreala, która mi się powoli kończy. Chyba jej na razie nie kupię, bo mam parę nowych produktów do brwi i jakoś mnie specjalnie do niej nie ciągnie. Natomiast całość lekko rozjaśniam i utrwalam żelem do brwi, tym z Essence Gimme Brow on się nazywa?
Nie, Make It Brow chyba, tak? Gimme Brow to Benefit. Teraz za pomocą pędzla GlamBRUSH kabuki Ławkowca podkreślam kontur mojej twarzy i do tego używam pudru do konturowania z Catrice. Wydaje mi się, że w filmie, w którym miałam ten makijaż jakiś czas temu, <laughs> napisałyście mi, że ładnie wygląda kontur i pytałyście, co to za kolor. No to właśnie było to. Tak, więc zaczynam makijaż oka od nałożenia tej zielonej limonkowej kredki na linię wodną oka, bo to wiedziałam na pewno, że chcę zrobić i wokół tego budowałam mój makijaż. Takie kredki powinnyście też dostać z Essence, kiedyś były, Catrice gdzieś tam, więc warto poszukać w drogeriach. Teraz za pomocą małego, precyzyjnego pędzla nakładam najciemniejszy pigment, który Wam pokazywałam w zewnętrzne części dolnych powiek, tak żeby zewnętrzne kąciki przyciemnić jak najbardziej. Dokładam jeszcze tego koloru, żeby tam było bardzo intensywnie w tym zewnętrznym kąciku. Teraz jasny, opalizujący pigment, najpierw Vanilla. Pędzlem O6 nakładam wewnętrzne kąciki oczu, żeby je jak najmocniej rozjaśnić. I nakładam go też pod same łuki brwiowe, ale tak dosłownie na grubość pędzla pod same łuki brwiowe. To da bardzo fajny efekt. Nawet jak mam matowy makijaż, to właśnie taki pasek rozświetlenia pod samym łukiem brwiowym wygląda przepięknie. Baza to jest Bare Study chyba. Nakładam za pomocą O16 na powieki ruchome. Jeżeli kogoś drażni moje chyba, to wynika to z tego, że między nagrywaniem voiceovera a filmu mija kilka tygodni. Ja mam listę przygotowaną, ale w tej chwili jak nagrywam, wiecie, to jest taki live, więc tym sposobem no nie pamiętam, ale listę zawsze macie podaną z linkami pod filmem. Teraz za pomocą pędzla O21, który jest prototypem, podkreśliłam pigmentem Old Gold <laughs> załamanie powieki prototypem, ale prototypem, który już ma wyznaczoną datę premiery i to będzie dość niedługo, gdzieś w ciągu miesiąca od dziś, czyli gdzieś na koniec czerwca pewnie. Tak, na powieki nałożyłam też ten jasny fioletowy cień i teraz za pomocą kredki Color Trend z Avonu w kolorze fioletowym podkreślam górną linię rzęs, rysuję taką dość ostrą jaskółkę. I wracam do jasnego pyłku z Maca i będę go nakładać od wewnętrznej części mojej powieki pędzlem syntetycznym O12, po to, żeby stworzyć właśnie taki gradient i ładne przejście koloru. Natomiast zewnętrzną część powieki będę trochę bardziej, tej kreski, a nie powieki, będę trochę bardziej podkreślać tym ciemniejszym pigmentem. O, tak jak widzicie, teraz wszystko ładnie ze sobą łączę i rozcieram. Zależało mi na tym, żeby ta kredka właśnie była taka z lekka metaliczna.
Teraz czas na tuszowanie rzęs. Tu zdecydowałam się na tusz L'Oreala False Wing Lash. No i tuszuję górne rzęsy, a dolne wytuszowałam <laughs> maskarą z Maca. Ale nie wiem, czy ona jest taka świetna, trochę chyba się rozmazuje. Na policzki powędruje Coralista z Benefitu. Ten pędzel był też jakąś próbką, ale nie za bardzo, tak to włosie za miękkie po prostu. Tak, no i teraz czas na rozświetlacz. To jest rozświetlacz Mirabelle z Peggy Sash. Nakładam go też za pomocą nowego pędzla T20, który pojawi się razem z tym poprzednim w sklepie na szczyty kości policzkowych. Szczyt nosa, jak widzicie, grzbiet nosa. No i teraz czas na usta. Najpierw konturówka. Nie, sorry, to jest szminka w kredce z Golden Rose, a nie żadna konturówka. Chyba też żeście mnie o ten kolor na ustach pytały. Tak, to już prawie koniec. Makijaż skończony, jak widzicie, niekoniecznie codzienna <laughs> propozycja powłóki do sklepu, chociaż jak ktoś ma ochotę, to czemu nie. Miałam ochotę pobawić się trochę kolorami, trochę więcej kolorów na moim kanale wprowadzić. Listę produktów wraz z linkami, o ile te linki znajdę, będą pod filmem. Dajcie znać, co Wy myślicie o takim połączeniu fioletu i zieleni, takich dość kontrastowych kolorach, czy Wam się podobają, czy nie, czy chcecie od czasu do czasu, żebym robiła właśnie taki bardziej kolorowy i niecodzienny makijaż na moim kanale. Tak, i to w zasadzie wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem, buziaki.